Popiół osiada na czole, przypomina o kruchości dni. Cisza Wielkiego Postu wzywa, by zatrzymać się i spojrzeć w głąb. Cisza Wielkiego Postu wzywa, popiół osiada na czole. Cisza Wielkiego Postu wzywa, popiół osiada na czole. Przypomina o kruchości dni. Nawrócenie nie jest jednorazowym wydarzeniem, lecz codziennym wyborem miłości ponad egoizm, Boga ponad świat, wieczności ponad chwilę. Szczęść Boże! Drodzy bracia i siostry, witam Was na wieczornym spotkaniu modlitewnym. Post otwiera nam bramę nieba. To czas duchowego oczyszczenia, wewnętrznego wyciszenia i głębszego zjednoczenia z Bogiem. Przez wyrzeczenie ciała umacniamy ducha, a przez modlitwę otwieramy serca na łaskę Bożą. Rozpocznijmy więc ten święty czas, powierzając siebie i nasze intencje Panu. Niech nasza modlitwa będzie wołaniem pełnym ufności, a nasze serca staną się świątynią Ducha Świętego. Kochani, zapraszam do wspólnej modlitwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie, mój Boże, klękam przed Tobą w ten święty wieczór, gdy rozpoczynam czas Wielkiego Postu. Dziękuję Ci za dar tego dnia, za znak popiołu, który przypomina mi o kruchości życia i wezwaniu do nawrócenia. Ojcze miłosierny, pragnę wrócić do Ciebie całym sercem. Daj mi łaskę szczerej pokuty, bym zrzucił z siebie to, co oddala mnie od Ciebie i otworzył się na Twoją miłość. Pomóż mi podejmować post, modlitwę i dobre uczynki nie dla ludzkiej chwały, lecz z miłości do Ciebie.
Panie Jezu, który pościłeś na pustyni i zwyciężyłeś pokusy, bądź moją siłą w chwilach słabości. Naucz mnie milczenia, w którym mogę usłyszeć Twój głos, i prostoty, w której znajdę prawdziwą radość. Duchu Święty, prowadź mnie przez ten czas nawrócenia. Niech Wielki Post stanie się dla mnie drogą do odnowy serca, abym w dniu zmartwychwstania mógł z radością powitać mojego Pana jako nowy człowiek. Maryjo, Matko Miłosierdzia, otul mnie swoim płaszczem i ucz mnie trwać przy Jezusie. Boże, w Twoje ręce powierzam ten wieczór i całą moją drogę wielkopostną. Niech wszystko, co czynię, będzie na Twoją chwałę. Amen. Prochem jesteś i w proch się obrócisz, ale w rękach Boga proch ten może stać się świętością. Bracie, siostro, niech Bóg, który jest pełen miłosierdzia, prowadzi cię przez ten święty czas Wielkiego Postu. Niech Jego łaska umacnia twoje serce w modlitwie, poście i dobrych uczynkach. Niech Chrystus, który zwyciężył grzech i śmierć, napełnia cię nadzieją i pokojem, a Duch Święty niech cię oświeca i dodaje sił w dążeniu do prawdziwego nawrócenia. Niech Bóg błogosławi cię, strzeże dziś, jutro i na wieki. Amen. Czas ucieka jak wiatr na pustyni, a serce szuka światła wśród cieni. Miłość woła cicho po imieniu, pragnie odnowić to, co zgasło. Otwieram dłonie puste, uczę się oddawać więcej. W milczeniu rodzi się siła, w prostocie budzi się pokój.
Idę drogą popiołu i łaski, by odnaleźć tego, który czeka od zawsze. Idę drogą popiołu i łaski, by odnaleźć tego, który czeka od zawsze, który czeka od zawsze. Amen.